Hej, witajcie z tej strony Packie. <laughs>
This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end.
Hej, witajcie z tej strony Packie, a.k.a. Niemiec, a.k.a. Patryk Packie. Patryk Packie? No, nazwijcie mnie Packie, możecie mnie nazwać Niemiec. Mam taki pseudonim i te, którzy mówią, jak to? Piszesz w tytuł Niemiec, ale gadasz po polsku? No jak to może być? Czy ty nas w konia chcesz robić? Że aż normalnie usypka już się mi przekręca i gnije, jak słyszę twoją polszczyznę.
Nice.
Nie, wygląda tak. Ich kann Deutsch, ich bin aufgewachsen direkt in Köln und lebe auch derzeit in Berlin und kann auch besser Deutsch als Polnisch sprechen. Wer hätte es gedacht? No, więc dla tych, którzy nie zrozumiałem, powiedziałem, że się urodziłem w Niemczech, wychowałem się, ale mam korzenia polskie, więc multitalent! Kurde, multitalent, bomba! No, więc dlaczego to robię takie wideo Q&A, znaczy wy stawiacie pytanie, ja odpowiadam! Ponieważ tyle komentarzy było i miałem chyba z 25 razy pytanie, jak to może być, że po prostu jesteś, ale nie jesteś pseudo-Niemcem czy pseudo-Polakiem. Powiedz nam, co jest, przepraszam, co jest prawdą? Wychodź mi z pokoju, oglądam Packiego! No rzecz jest taka. Urodziłem się w Niemczech, mieszkałem w Kolonii, znaczy w Köln, do wieku 15 lat. Wtedy moja mama powiedziała, chodź Patryku, przeprowadzimy się do Polski i skończ dla mnie edukację w Polsce. Pomyślałem sobie, miałem wybór, mogłem zostać w Kolonii u ojca, czy tam z mamą ponieważ nieważne, i miałem wybór, nie? Pomyślałem sobie, bo parę miesięcy zostanę jeszcze w Kolonii, nie? Tam 3-4 zostałem, potem nie miałem ochoty zapierdalać rowerem do szkoły, więc powiedziałem, mamo, przechodzę. <laughs> Poszłem i musiałem się w sumie prawie że od zera nauczyć język, ponieważ to, co mówiło się w domu, takie cześć, jak tam było w szkole, dobrze, okej, i że pokoju. Taka polszczyzna była w domu, więc ciężko było się nauczyć. Od razu w 9. klasę skoczyłem, znaczy 9. gimnazjum wtedy. Musiałem się od zera nauczyć, znaczy czytać się musiałem nauczyć po polsku i też pisać. Do dziś pisać nie umiem, za co niektórzy widzą w komentarzach, jak próbuję odpisać. Nie? <laughs> Przepraszam, <laughs> ale jest jak jest. Ale muszę przyznać, że przez te 4 lata moja nauczycielka, czy tam sąsiadka też, bo ona mieszkała tam chyba tak 6 domów dalej, nie?
Fuck you!
Vaffanculo!
Che sei tu, Colis? Fuck you!
To pierwsze, co mnie chłopaki nauczyły, to było przekleństwa, jak byłem w klasie, nie? Ale no, jest jak jest. Więc mieszkam 22 lata w Niemczech i 4 w Polsce, więc jestem jakby powiedzmy, 3/4 Niemiec, czy tam pół Niemiec, pół Polak, cały Polak, nie wiem. Mam papiery niemieckie, ponieważ urodziłem się i mój ojciec wtedy się zwołał, czy tam jak się nazywa, no nie zwołał, tylko po prostu oddał moje papiery polskie, powiedział, dobra, to jest Niemiec teraz. <laughs> Niespodzianka, nie? A ja jako maluch, nie? Tam parę miesięcy, to co mogłem powiedzieć? No, więc to była taka historia do tego pytania, od czego ja tak umiem ten polski, czy nie umiem i czy jestem Niemcem, czy nie. To jest wasza decyzja, możecie powiedzieć, że jestem Niemcem lub nie, ponieważ w Polsce zawsze byłem tytułowany, czy tam pseudonimem Niemiec, a nie, inaczej. W Polsce byłem jako Niemiec, a w Niemczech byłem jako Polak, więc to jest tak i tak zmieszane, obojętnie jaką decyzję zawieracie, jest to według mnie okej. Ja się nie gniewam i oprócz tego jesteśmy wszyscy z Europy, więc
Fuck you! Fuck you!
Niemcu, ile masz lat?
jednych z odpowiedzi oczywiście już odpowiedziałem, dlaczego umiem polski. Ile mam lat? Też już odpowiedziałem przez to trochę, że mówiłem już ile tu i tu mieszkam. Mam 26 lat, w marcu będę miał nawet 27. <laughs> O kurczę, ale ze mnie stary debil.
Okay.
Więc następne pytanie od Patryka. Nie ode mnie, tylko od widza Patryka, że od kiedy ja gram w League of Legends? W League of Legends gram od momentu, jak Vel'Koz wyszedł. Mój kot oczywiście drapie w kiblu, tak, tak, o pfuj, zesrałem się. O pfuj, muszę teraz łapy wycierać o plastik cały czas przez 25 minut, ponieważ muszę wytrzeć. Nie, mam dywanik przed kiblem, tam nie wytrzę oczy, w kibelku muszę drapać. No tak, gram od momentu, jak Vel'Koz wyszedł, możecie sprawdzić, kiedy on zaczął, to chyba bodajże 6 lat temu, tak pi razy oko. 6, no to 6, chyba mój pierwszy sezon to był albo czwarty, albo trzeci. Chyba czwarty, bo pamiętam jeszcze, że był ten Dev Stuff, czy jak on tam się nazywa, ten co jest w tym modzie, tam jeden moduł był. No nieważne, ale tak jak Vel'Koz wyszedł, to ja też grałem tak pi razy oko. I też Vel'Koz jakby moja ulubiona postać, nie? Udarn też pasuje, ponieważ moje urodziny to są 14.03, a oprócz tego jego liczba, czy tam jego przeliczniki AP, Pro Level, to jest 3,14, liczba pi. Kto ma urodziny 14.03? Ja! To jest nie przypadek. Albert Einstein też miał 14.03. Jestem mądry? Nie! Dlaczego mówię? Bo to jest pojebany fakt jakiś. <laughs> Więc następne pytanie od Adriana. Adrian, pytałeś się, ile mam lat. Odpowiedziałem tu już dwa razy, ale powiem jeszcze raz. 26, niedługo 27. Wiem.
Jestem nadal przystojny w swoim wieku. A mogę zostać twoim tatą. Znaczy, nie. Jakie zwierzęta najbardziej lubię? Ja jestem tak, co lubi zwierzęta domowe. Znaczy psy, koty. No dobra, króliki jeszcze może być, bo jeszcze królika nigdy nie miałem, więc nie wiem, jak to jeszcze dotyka, nie? Ja tylko królik miałem na talerzu. <laughs> Haha, nie żartuję. Nie jadłem królika jeszcze nigdy. Jeszcze nie. I no tak. Takie więcej takie zwierzęta domowe lubię. Żółwia miałem! Miałem żółwia! Nawet nie jednego, 3 miałem w sumie. O, Johnny! Johnny to był żółw. Kiedyś wam zrobię Draw My Life, gdzie będę rysował wam moje życie i to będzie zajebiste, ale do tego momentu muszę sobie jakąś tablicę załatwić, żeby to zrobić w ogóle. Ale to innym razem, to innym razem. Ostatnie pytanie, bo to od razu combo zrobił Adrian, że kurde, że muszę robić 3-4 karty przez niego. Dziękuję bardzo! I love you. No, żeby odpowiedzieć, czy się sportem interesuję, jest jedyny sport, który kocham, który lubię, który mnie popędza. I to jest koszykówka. Koszykówka jest dla mnie sportem. Gdybym nie miał kontuzji barku, to ja też bym zaczął grać w kosza. Czy tam zacząć, już było wiadomo, że ja, ten typek będzie koszykarzem. Może nie ma 2 metrów, ma 1,80 m, ale jak kurwa umie grać, nie? Aż do momentu, jak w 9 klasie mi bark wyskoczył, myślałem. No. Następny komentarz i też w tym momencie niestety ostatni, że oczywiście chlebi mi, że genialnie śpiewam. Dziękuję bardzo. Nie umiem śpiewać, ale jak tak niektórzy sądzą, to dziękuję. Bardzo. Bardzo! No dobra. I mam dziewczynę, ile mam lat. Z tym, ile mam lat, no już wiadomo, nie. Huhu. Czy mam dziewczynę? Powiem tak. Jestem zajebistym chłopakiem. Mam 2 koty, mam mieszkanie z 3 pokojami. Jestem singlem. <laughs> Jestem singlem. To też trochę dłuższa historia. W sumie miałem się przeprowadzić z dziewczyną. Ona miała córkę, czy tam ma córkę i ten pokój miał być jakby pokojem dla tego dziecka, czy tam jej dziecka i w dniu przeprowadzki, jak już tam przeprowadziłem się i tak dalej, dostałem potem SMS-a, czy tam WhatsAppa raczej w tym momencie i napisała mi, wiesz co, jednak chyba nie, a ja tak, dziękuję, tak, i teraz mam jeden pokój, co mam kurwa z nim zrobić, nie? Ja pomyślałem sobie, no dobra, trochę marudziłem oczywiście przez 1,5 miesiąca, aż wtedy serce się już ugoiło. Ale do tego momentu jestem singlem, więc Zrobiłem najlepsze coś. No, mam kaktusa, mam kocią miętę, pokój gier sobie zrobiłem, robię coś na YouTubie trochę, pracuję. Nie wypierdolą mnie nawet, bo jestem dobry w tym momencie. <laughs> I no jakoś tam życie się rozwija, nie? Rozwija jak się rozwija. Więc jak macie pytania, czy tam ogólnie do serii, wy stawiacie pytania, Niemiec odpowiada, to napiszcie tu, teraz, na dole w komentarzu, poniżej mojego paska. No i z tymi słowami życzę wam miłego dnia. Jakbyście mieli jakieś tam propozycje, żebym to zrobił, napiszcie w komentarze. Dużo rzeczy mogę zrealizować, ponieważ mam dużo elektroniki w tym pokoju, też parę paruk i kostiumów, żebym coś zrobił, na przykład komedię. Tylko że potrzebuję na to trochę więcej czasu, ale mogę wiele rzeczy robić, więc życzę wam miłego dnia, wieczorka, poranka, nie wiem kiedy będziecie to oglądać. Do zobaczenia, wasz Peki, wasz Niemiec, wasz obrośnięty typek przed kamerą. Do zobaczenia, cześć!
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep.
Cześć maleńka, masz ochotę pójść na ciasteczka, ponieważ jesteś taka słodziutka. <laughs>